Czterdziestki, dwudziestki i napis miłość też jest i przygoda. Dużo starszy człowiek i młodszy szukają dziewczyny, kobiety rozkoszy, chlapią się w wodzie, może ktoś utonie, drzwi otwierają, a nie są na balkonie. Super program, w którym nic się nie dzieje. Czterdziestki kontra dwudziestki może poszukują ciebie.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia i chciałabym wam powiedzieć, że świetnie opanowałam sztukę aktorstwa. Wcale po mnie nie widać, że jestem wkurzona, prawda? Hmm? Ja już miałam dwie godziny materiału z tego odcinka, po czym się okazało, że usunęłam pliki. Dlatego nagrywam to drugi raz i chyba jedynym plusem jest to, że już nie pamiętam, co było w tym odcinku, także moja reakcja i tak będzie świeża. No nic, obejrzyjmy to jeszcze raz. A i co było ostatnio? Tutaj mały flashback.
Że nie byłaś ze mną, że nie byłaś ze mną szczera.
Ale mi się wydaje, że byłam.
Co się wydarzyło, że w ogóle jestem tutaj z tobą? Powiedz mi.
Schodzę, a tam właśnie mamy nową kandydatkę.
I to jest taki moment w filmach, w którym ofiara nie spodziewa się, że właśnie wydała na siebie wyrok.
Łuszczy mi się skóra, a jak na twoje rando?
Było naprawdę fajnie i tam się troszkę pogadało na wszystkie tematy takie ciekawe.
Ogólnie to widać, że Marta się mocno zdystansowała do Bartka, także chyba rzeczywiście wzięła sobie do serca rady tutaj z programu. Widzicie, ten program uczy, uczy i bawi. <laughs> Nie wiem jeszcze, czego nas ten program ma nauczyć, ale Martę już czegoś nauczył.
On nagle do mnie mówi tak. Masz dziesięć minut, idziemy na randkę.
Ja miałam też sam na sam randkę z Robertem.
Co?
Sam na sam randkę z Robertem.
Miałaś?
Jestem taka rozczarowana, bo myślałam, że to będzie inaczej.
A że ty ją. <laughs> To ja biegnie.
O Boże, tutaj trzeba będzie zacenzurować, w sensie tutaj nie ma nic wielkiego, po prostu są posiniaczone pośladki. To, to jednak jest trochę dziwne. W każdym razie chciałam tylko powiedzieć, że laski się zleciały, żeby poplotkować. Mimo wielkiej sympatii do Patrycji, to nie wiem, czy mówienie jej wszystkiego jest najlepszym pomysłem.
Okej.
Okej, wszystko dobrze?
Z każdą chwilą kanapowe sensacje przyciągają coraz liczniejsze grono słuchaczek.
Wszystkie przyszły plotkować, wszystkie.
Randka Marty, Kingi i Roberta, czy jednak pojawienie się Kasi?
A, Kasia przyszła, zapomniałam już o tej kobiecie. Absolutnie nic o niej nie wiem i uważam, że dobieranie nowych uczestniczek do tego programu jest totalnie zbędne. Który mamy odcinek? Nie wiem, nie liczę tego, ale już dawno połowa tych dziewczyn powinna powiedzieć adios i szukać miłości, nie wiem, w Dubaju. Ja nie chcę być jakaś niemiła, ale no po prostu ja wam życzę dobrze, niekoniecznie przy tych panach, nie?
Co teraz powinno przykuć naszą uwagę? Może powinniśmy się skupić na Ani i Lindzie i zadać pytanie, kogo wolisz, Aniu, mężczyzn czy kobiety?
O proszę, widzicie, jaki tutaj jest zwrot akcji, ja też się tego nie spodziewałam. W sumie, czy mnie to interesuje? <laughs> Chociaż z drugiej strony, jeżeli one razem wyjdą z tego programu, to będzie chociaż jedna para.
<laughs> Dobre pytanie.
Z Anią się bardzo polubiłam. E, może z racji tego, że my tutaj spędzamy ze sobą tak bardzo dużo czasu, to takie mizianie i tak dalej, to się robi takie w mojej opinii bardzo naturalne.
W ogóle chciałam powiedzieć, że Ania ma bardzo ładne zęby. Nikt nie pytał, ale rzuciło mi się to w oczy.
Dużo miłości ogólnie. Się skupiliście bo za bardzo na panach.
W ogóle ile czasu poświęcili na to, że tamta dotyka plecy drugiej. No wow, no. Nigdy w życiu nie widziałam, żeby kobieta kobiecie plecy dotykała.
Randka na jachcie zdecydowanie zmieniła układ sił pomiędzy Martą a Kingą. To musi mieć swoje konsekwencje podczas ceremonii chaosu.
O właśnie, zbliża się ceremonia chaosu. Na pewno się będzie działo. To jest ceremonia, w której jedna baba mówi, że nie lubi drugiej, potem siebie nominują, która ma odpaść, a końcowo i tak oni wszyscy mają to w dupie, bo to faceci wybierają, więc uwielbiam zasady ceremonii chaosu, jest bardzo logiczna. W ogóle ten program jest taki świetny, że ja się nie dziwię, że zrobili drugą edycję.
Ale randka z Kinią.
A jak ona się
Ja powiedziałam do niej, ty mówisz cały czas przy, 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 przy Robercie. Ja mówię, ty cały czas mówisz, że ja jestem nieszczera, że ja to, że tamto. A ja mówię, przecież ty się tak samo zachowujesz.
Ja się zastanawiam, czy one tak cicho mówią, będąc same w pokoju, bo myślą, że nie złapią tego mikroporty, po czym produkcja i tak to podgłaśnia, żebyśmy wszystko wiedzieli, ewentualnie dają nam napisy, żebyśmy byli pewni, o czym gadają.
Kinga nie może przeżyć, że Robert wziął na randkę tête-à-tête Martę, a nie ją.
No bez przesady, Kinga też tam byłaś na tym jachcie. Nawet cię nie wyrzucili za burtę, a mogli.
Pojawienie się Kingi przy stole wyraźnie mrozi atmosferę.
Zobaczcie, jak w ogóle usiedli naprzeciwko siebie. Niby na końcu stołów, ale jednak.
Kingo, czy randka była udana?
Mhm. No, ja nie wiem. No co mam powiedzieć? Fajnie było.
<laughs> Jak się spojrzała ta Marlena z taką zawiścią.
Poszła na randkę, nienawidzę tej suki.
Bo za tym co miałaby Kinga powiedzieć? No, w sumie to jadła za darmo, była na ładnym łach- <laughs> łachcie, była na ładnym jachcie. To, że była tam Marta, to już inna kwestia.
Słuchaj, stara, ja nie znam waszych układów, ale co tam się k***a?
Co?
Coś się stało na tej randce, czy coś?
Nie, a co się stało?
No okej, bo Kinga wygląda na taką złą, że...
Nie, my z Kingą normalnie.
O Boże, w ogóle jaki kołtun tej Marty, współczuję, współczuję.
Nie utopiłam się, najważniejsze.
Ani nie utopiłaś Marty, to też ważne.
Dokładnie, dobrze pan mówi.
Atmosfera chyba jednak nabrzmiała do tego stopnia, że najlepszym wyjściem jest salwować się ucieczką od stołu.
Najlepszym wyjściem jest wyjście, to prawda. Podoba mi się to stwierdzenie.
Nie, wy tak...
Nie, naprawdę, to, to jest tutaj życie.
W ogóle jaka Kalimera jest wysoka przy tej Kasi, ona ma chyba Kasia. Ja chyba nigdy nie widziałam z tak daleka Kalimery, w sensie całej. Ja nie wiem, ile ona ma wzrostu, metr osiemdziesiąt?
Po pierwsze to myję od trzech dni w zimnej wodzie swoje włosy, gdzie ja w ogóle chodzę do fryzjera, żeby myć włosy.
Chodzisz do fryzjera, żeby myć włosy?
W basenie dzisiaj byłam cała zamoczona.
Ja pierdolę, dobra, ten kołtun to jest dramat, dramat. Masakra, współczuję.
Z basenu w chlorze od razu na randkę, z randki w soloną wodę musiałam wejść.
Nie mogę na to patrzeć. Jesus, to trzeba ściąć.
Ja nie wiem, od czego zacząć.
O, jednak widać, że tam są doczepy. Ale jeżeli jest opcja, żeby nie ścinać, no to odczepiajcie, odczepiajcie, ratujcie dziewczyny, bo pff, tragedia.
Będę jak Britney Spears i się sama ogolę.
Też można. Tylko parasolki ci brakuje i byłego. To były dramy, moi drodzy, to były dramy.
Ja naprawdę nie wiem.
Jaka niemiła tutaj Martusia. Uważam, że Kinga ma bardzo normalny nos.
Mi się wydaje, że Robert od, odpowiedział ogólnie dziewczynom, tym starym, że on jest otwarty na inne i daje zielone światło wszystkim.
No to też wiem.
A z e, Lindą się całował. I to nie raz, więc on na kinie.
Ale ona wiesz, o której ona wczoraj wróciła wieczorem późno, nie?
Ja nie wiem, nawet spałam. No. Stara na kinie.
Ja myślę, że po prostu Robert korzysta z wielu okazji, które tutaj ma i na które godzą się obie strony. Co nie zmienia faktu, że na pewno się włączają u niektórych uczucia, a nie każdy jest zwolennikiem związków poligamicznych. Nie no, ja nie chciałabym być na miejscu tych dziewczyn. One się napalają, że a może coś z tym Robertem wyjdzie, a potem patrzą, jak jakaś inna typiara go całuje. No nie, to by było przykre. Dobra, będą teraz knuli przeciwko Julce. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Zastanawiam, czy nie pokombinować trochę po, po, po twojemu i, i zobaczyć, jak powiedzmy reaguje, jak ja tutaj zacznę wywijać z innymi, co nie? Czy to będzie Kamila, czy to będzie ktoś inny.
Robert jaki zadowolony, mówi, tak synu, tak właśnie cię wychowałem.
Osoba dla mnie jest Marianka, naprawdę. Z nią ta rozmowa była e, gigantyczna, naprawdę. Widać po prostu, że po niej, że ona nie jest tutaj, żeby zagrać jakąś rolę, tylko jest po prostu jako Marianka.
Tak. Tak.
No tak, jest jako Marianka, ale do którego momentu to wystarczy? Bo wydaje mi się, że przyszliście tutaj po miłość, a nie po to, żeby po prostu mieć fajną koleżankę. W ogóle oni gadają, nie wiem, metr od nich. Gdybyśmy byli w ukrytej prawdzie, zawsze są te sceny, że ktoś jest w krzakach i tak patrzy na tą drugą osobę, która jest na końcu ulicy i rozmawia na przykład z kochankiem. I oni tak totalnie przypadkowo akurat na środku ulicy mówią:
To będzie nasz sekret, że wykorzystuję żonę i zdradzam ją z tobą. Dobrze, Robercie, nikomu nie powiem.
A tymczasem sto metrów od nich w krzakach siedzi ta jego żona i taka w szoku.
Co tu się dzieje?
Nie ma szans, żeby one nie słyszały, o czym gadają. To jest prawdziwe życie, to nie jest telewizja, moi drodzy.
Wiesz co, ja bym bardzo chętnie chciał poznać trochę lepiej Patrycję. Bo
Miałbym wybierać to, co teraz powiedziałeś, To Patka jest...
No, Patka jest ładna.
No i no właśnie mówię, że Patka teraz jak zaczyna tak, wiesz, tutaj. Wow.
Co to za komentarz? Patrycja jest ładna, sympatyczna, bez makijażu też może dobrze wyglądać. Proszę tutaj nie obrażać, bo zaraz Maja Staśko się odpali.
Ja ci powiedziałem, jak ona tutaj stanęła w tym kostiumie, to jest normalnie modelka z Vogue'a. I zobacz, że to wszystko jest podparte jeszcze inteligencją, żartem, taką, wiesz, swobodą.
No, może w końcu Bartek się zbliży do Patrycji i lepiej ją pozna. Ja też chcę ją, ja nie biorę udziału w tym show, ale też bym chętnie się o niej dowiedziała więcej.
Kinga jest obrażona na Roberta i chłodno się z nim żegna.
To dobranoc.
Dobranoc.
No to zajebisty chłód. Widzicie? Niby dobranoc, a to nie jest zwykłe dobranoc, to jest chłodne dobranoc.
Za to Marta ma chyba zamiar pożegnać Roberta nieco czulej. Musi tylko pokonać kołtun.
Boże, one dalej siedzą w tym kiblu. W tym czasie to Robert miał rozmowę z Bartkiem. Kalimera przeszła się z Kasią po całym glampingu. Działy się też inne rzeczy, które nas nie interesują.
Tu. Okej. Powiedz gdzie. Tu.
Proszę was, bo się boję.
Mhm.
<gasps> Wzięła nożyczki.
Krążą mi tak trochę myśli.
No.
Że poza tym, że mi się podoba, zanim jakieś prawdziwe emocje faktycznie dopuszczę, że ja chcę po prostu być pewny, że, że to nie jest jakaś gra z twojej strony. Miałem sytuację w życiu, że um, popełniłem złe wybory i bardzo mnie to bolało.
Ty myślisz, że tylko ty się przejechałeś na kobiecie? Myślisz, że ja się nie przejeżdżałam na faceta?
No dobra, tutaj weszła mądra rozmowa, nie możemy tutaj tak zawyżać poziomu tego programu. Ja poproszę jakieś głupoty. Jesteśmy w czterdziestka kontra dwudziestka, a nie w...
Mądrzy ludzie rozmawiają o życiu.
Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe.
O, dokładnie, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe.
Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, bo karma to jest... Karma wraca zawsze.
Dobra, dobra. Wracamy do Roberta i Kingi. Czuję się spokojna.
Dziewczyny rozczesują włosy Marcie.
Cały czas?
No, tam jest, powiem ci szczerze, że no, życzę im powodzenia, żeby rozczesały te kłaki.
Ale chamsko Kinga nazywać włosy Marty kłakami. Oko za oko, ząb za ząb, włosy za nos. No, zdecydowanie, zdecydowanie.
Co tak wzdychasz?
Zmęczona dzisiaj jestem, naprawdę jestem zmęczona. Mam jakieś woreczki?
Zraniony Robert będzie potrzebował pomocnej dłoni. A kto jest teraz najbliżej i może mu pomóc? No, kto? Wiadomo, że nie Marta, walcząca ze splątanymi włosami, tylko ona, Kinga.
Bohaterka nasza. Dobrze, że jest Kinga. Jak ona opatrzy mu ten palec, to nie będą musieli jechać do szpitala. Uff, Kinga, cieszę się, że jesteś w tym programie.
Daj mi lód.
Masz.
To on nie mógł zostać przy zlewie? Spokojnie, mamy profesjonalistę w programie.
Jak widać, kontakty z kobietami bywają niebezpieczne. Robert i Kinga niebawem przekonają się, jak bardzo.
Co tutaj pan sugeruje, panie lektorze? A dobra, nowy odcinek, nowy odcinek. Przechodzimy do nowych dram. Nowy dzień, nowe dramy, nowe spiski.
Kawa, herbata, lody?
Co ci się stało? Spałeś jeszcze. Nie no, no bo ja tak zrobiłam milion razy. Ta z kolanem otrzaskanym, ten z ręką, ja nie wiem w ogóle. Patologii się tu robi.
Linda, która w tej grze jest bardzo mocnym zawodnikiem, trzyma się od rana blisko Roberta. Jej mama, Iza, tymczasem zacieśnia relacje z Bartoszem.
To by było dla mnie dziwne, gdybym ja kręciła ze starszym, a moja mama z moim kolegą młodszym. Chociaż wiecie, i zamówiła wprost Lindzie, że jest zainteresowana Robertem, co zostało w sumie troszkę zbagatelizowane przez córkę.
Ja dopiero teraz się dowiedziałam, że ty taki młodziutki jesteś.
Co?
Ja dopiero teraz się dowiedziałam, że ty taki młodziutki jesteś.
Dlaczego?
No, twój rocznik poznałam.
Aha, ale widzisz.
Jakoś mi się wydawało, że dawniej się urodziłeś. No ale nic.
No, ta różnica wieku może być problemem w związkach.
A jak tam Chica się spało?
Dobrze, aż za dobrze. Ja tu śpię, kurczę, dłużej niż u siebie w domu.
No i widzicie, ogarnęła fryzurę. Kiedyś była taka moda, nie? Na takie fryzury. Nigdy takiego czegoś nie miałam na głowie, nie umiałam ułożyć, aczkolwiek jej włosy nie prezentują się tak źle, jak się spodziewałam.
Ale pięknie wyglądasz, słuchaj, fiu, fiu.
Zrobiłam się na diabła.
Takie masz różki?
Tak.
Jezu, pokazują tą Kingę, jak tak patrzy z nienawiścią. A równie dobrze to ona mogła w ogóle w inną stronę patrzeć, to było kiedy indziej nagrywane. Nie wiem, no. Kinga na przykład w tym momencie widzi srającego bobra. No i to jest uzasadniona mina. Ja rozumiem. Ale montaż mówi, nie, nie, nie. To wszystko przez Martę. O, jak ona nienawidzi tej suki.
Tak, ja tak, tu chlap, tam chlap, nie, a tutaj posprzątam, tam posprzątam.
Ale nic nam nie powiedziała.
Miejsce zbrodni.
Miałam mówić, nie wiem, nie rozumiem.
Miejsce zbrodni było, wiesz.
Miałam przyjść powiedzieć, Robert się skaleczył?
No bo tak wiesz, się pytamy, co tam u góry, a ty mówisz, a bo po, posprzątaliśmy.
Nie jestem taką osobą, która chodzi i będzie po prostu teraz pisała w jakichś, nie wiem, e, gazetach, że Robert się skaleczył, no.
A widzisz, gdybyś pracowała w pudelku, to byś dobrze zarobiła. Nie jedna gazeta by się zainteresowała takim wypadkiem. W ogóle on ma prawie całą rękę w bandażu. A tam, nie wiem, tyle było tego? Ja czasami zwykłym papierem się więcej skaleczę, no ale dobra, rozumiem, każdy tragedię ma inne.
Zejdziesz ze mną na dół, bo coś od ciebie potrzebuję. Tak. Teraz? No. Chodź. Tak, zaraz przyjdziemy, tylko muszę coś o Martusi wziąć.
No Martusi? Już przyjaciółki?
Wiesz co, mam wrażenie, że jakaś przeciwko mnie konspira się robi.
Przestań. Przestań.
Przestań.
O, widzicie? Marta i Kinga teraz połączą siły, zamienią się w jedną osobę, jak Transformersy. Dobrze, tak nie działały Transformersy, nieważne, ale one się teraz połączą, zamienią się w jedną osobę. Będą miały trzy koki na głowie, tutaj rogi, tutaj Kingi mózg. Stopy Marty, chociaż może lepiej nie wybierajmy stóp Marty.
Przyszłam zobaczyć, czy wszystko jest okej.
No okej.
Na pewno. Nie przejmuj się.
To nie jest moja wina.
Ale nie, ty się nie przejmuj. Ty bądź silna. Głowa do góry, tak? Masz być silna tutaj.
Wiecie co, z jednej strony to mi jest jej szkoda, z drugiej strony mi jest miło widzieć, że Marta ją wspiera, a z trzeciej strony to ja mam wrażenie, że to jest wszystko takie fałszywe.
Uważam, że te łzy do końca nie były szczere, ale to jest tylko moja spostrzegawczość. Myślę, że Kinga też lubi być w centrum zainteresowania dwadzieścia cztery na dobę, ale niestety w tej willi u nas jest nas siedem, tak?
Jak siedem to prawie jak drużyna piłkarska. A nie, ona ma jednak jedenastu zawodników. To jeszcze muszą dojść cztery osoby i idealnie będzie. Nie no, niech one już odpadają, błagam.
Nikt nie mówi, że to jest twoja wina.
Ale to nie jest powód, żeby brać, nie wiem, kogoś na bok, albo wiesz, się na mnie jakoś patrzeć, albo coś, bo ja nic nie zrobiłam, a już wyczuwam po prostu od niej, że wiesz, nie wiem, nie, coś zrobię, tylko nie wiem, nóż źle odstawię, to jest od razu, ale czego ten nóż odrzuciłaś?
Ale to po prostu... Ale po prostu...
Ale czego nie powiedziałaś mi, że Robert się skaleczył?
Nie no, to akurat jest głupota, Kinga nie ma obowiązku mówić o każdej sytuacji, która się dzieje koło niej, nie? Nie no, nie wiem, miejmy umiar, nie musimy zwierzać się ze wszystkiego.
Kinia myśli, że jest konspiracja na nią.
Z czyjej strony?
No po prostu czuję, że dziewczyny są, wiesz...
Że Jana i tak dalej.
Dobrze, że jest Patrycja, ona na pewno nikomu o tym nie powie. Tak samo jak Marta. Jesteś teraz w kręgu najlepszych, najbardziej zaufanych osób w tym programie. W ogóle ich trio to, to jest mocarne trio. Mocarne.
Nie, ja się pytałam wczoraj specjalnie i mówię, a co o Kini myślicie?
No.
Nie, a one, że...
No, o, jak wczoraj było na randce po prostu.
Tak, a one, że nie, że Kinia fajna, fajna, tak, miła, miła. I w ogóle, więc one mi nie ufają, ni ch... bo one nie uważają, że jesteś fajna i miła. Uważam, że Kinia nie ma się o co martwić, aczkolwiek no z takimi po prostu hienami, no to nie wiadomo, tak?
<laughs> Podłe hieny, wredne małpy, wszystko w temacie. Nie no, ale tak serio, to ja mam problem, bo ja nie umiem stanąć po jednej ze stron, bo w jednym teamie jest doktor Beata, a w drugim Patrycja.
Czy wy widzieliście, co tu się właśnie wydarzyło?
O, przyjaciółki! No to grubo będzie.
Dwie największe rywalki przytulają się i pocieszają, zawierając przymierze przeciwko Asi, Lindzie i Beacie.
Dobra, tutaj Julka z Bartkiem gadają o jakichś głupotach, to przewijamy. W ogóle chciałam wam powiedzieć, że Julka była znana jeszcze przed tym programem. Nie wiem dokładnie z czego, ale wiem, że była. Już jakieś zasięgi miała na Insta.
Zobaczymy, kto się sparzy na tych taktycznych manewrach.
Nie, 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 chwila, błagam, tylko nie nowa uczestniczka bujebna. Nie, nie zrobią mi tego. Dopiero co przyszła ta, jak jej było. Zapomniałam, Kasia, o Kasia.
Tymczasem w rezydencji pojawia się nowa kobieta i na pierwszy rzut oka widać, że to chodzący ogień.
Nie.
Nie wierzę. Nie, ja wychodzę po prostu. Oglądajcie sobie sami. Pa, pa. Nie no, siadam oczywiście, ale no kurwa, no! Zapomniałam już o tym. Bez kitu zapomniałam. Nagrywam to drugi raz, a zapomniałam, że kolejna typiara przyszła. I po co to komu? Na co to komu?
Jestem z zamiłowania spawaczką.
Izabela?
Robert, bardzo mi miło.
Cześć.
A Izabela. Izabela Kisio-Skorupka przyszła, słuchajcie. Ale też ma piękne zęby, to trzeba powiedzieć.
Drobna kobieta z pięknym uśmiechem, burza loków. Tak mówię, wow. No, no, no.
Przypomina troszkę Asię. Oj, one chyba będą mocnymi konkurentkami dla siebie.
O Jezu, nowa kobieta. Kicunia bardzo ładna, ładny ma uśmiech, ładne ząbki, także tutaj mam nadzieję, że te ząbki będą cały czas pokazywane do nas i że się będzie cały czas uśmiechała.
O nie, Julka to zabrzmiała jak Amrich. Ej, ale to już drugi raz, kiedy o tym mówię. W sensie, jak Julka weszła do programu, to ona wszystkich tak przywitała bardzo słodziutko.
Jesteście wszystkie piękne, jak na was patrzę, naprawdę aż mi się buzia uśmiecha.
Cieszę się ogromnie, widząc wasze słodkie, wesołe buzie, uśmiechające się do mnie.
To już taka nowa świecka tradycja. Wszyscy zafascynowani nową koleżanką. Wszyscy oprócz Marianki.
Ludzie przeżywają to wejście Izabeli, tymczasem Marianka ma wyjebane. Chilluje sobie z drineczkiem, elegancko. W ogóle pamiętacie jeszcze, że jest Kasia, ta nowa uczestniczka, ja też nie pamiętałam.
Pojawił się problem. Chyba mi się Robert podoba.
To nie jest problem, to jest...
Ale ona już to mówiła dawno. To, że ja oglądałam ten odcinek wcześniej, w ogóle ładne epipremnum z boku. Też miałam kiedyś takie.
No ale podoba nam się obydwu.
Na razie to Linda mieszka w willi z Robertem, a jej mama z Bartkiem na glampingu.
Doskonale wiesz, jak działasz na facetów, nie? I masz to wszystko tak pięknie wypracowane, że się w głowie nie mieści.
O, powiedz jesteś.
Mm.
Mhm.
Mm. Mm.
Kiedyś możemy o tym pogadać.
No właśnie, możemy o tym pogadać.
Co ty robisz z tym jej uchem? Zostaw to. W ogóle ostatnio widziałam taką reklamę, że <laughs> są kolczyki odsysające tłuszcz. Słyszeliście o czymś takim? Hit. No hit. To nie jest materiał sponsorowany, no. Gdyby to tak działało, to mnie by już nie było, bo bym była cała odessana. <laughs> Ale serio, widziałam reklamę, że ktoś zakłada kulkę na ucho i tam cały ten proces mięśni nagle
mówi, o Boże, chudniesz, chudniesz.
Na pewno to działa.
Dwa razy przemyśl, zanim coś zrobisz, żebyś sobie nie narobił syfu. Ja czasem mam takie odczucie, że ona po prostu gra i że nie obraź się, ale gdyby najpierw wylądowała u Bartka, to byłaby ta sama sytuacja, tylko z Bartkiem.
Tak. Tak, tak, tak.
No bo ona, ona wiesz, ona wchodzi i ona jest. Ona jest bardzo atrakcyjną kobietą.
Tak, tak. I ona sobie zdaje z tego sprawę.
No, sto procent.
A Marta?
Fejkowata.
Marta, myślę, że ona nie. Że ona jest taką dobrą osóbką i ona, wydaje, że jako jedyna przyszła do tego programu z nadzieją, że kogoś pozna.
Oj, ale to też jest bardzo stronnicze. Patrycja mówiła od początku, że jest za Martą. My do końca nie wiemy, co tam się dzieje, bo nie jesteśmy tam z nimi. To znaczy, to już się skończyło, no ale wiecie, o co chodzi. Więc no trudno tutaj być takim obiektywnym po prostu.
Tutaj śpi Kinga, aktualnie to...
Ej, to w tej willi im nie brakowało łóżek? Skąd oni je biorą, że cały czas nowe typiary przychodzą?
Myśl nad planem, jak go wyrwać, bo on na to czeka. Zapytaj się, czy nie jest głodny, wiesz, jest taki pierdolety. Nawet jak powie nudny żart, to się ciesz w niebogłosy.
Nie, nie rób tego, Marta. Nie śmiejemy się z nieśmiesznych dowcipów. W ogóle powiem wam takie szybkie story time. Jak byłam mała i leciały sitcomy i tam był zawsze ten śmiech z kasety, to ja myślałam, że to jest śmiech innych ludzi z telewizorów. Więc zawsze się śmiałam, chociaż mnie to nie bawiło, bo myślałam, że inni ludzie w telewizorach mnie usłyszą.
Chciałam ci tak ogólnie powiedzieć, że...
O nie, nie mów teraz tego Izie, jej będzie przykro. Nie robi się tak.
Tam między mną i Robertem coś tam się zaczyna dziać. Niestety muszę przyznać, że trochę niekomfortowo się czuję w takiej <laughs> sytuacji, kiedy wy się na przykład całujecie w usta. O ile na początku to...
Całujemy, myśmy się nie całujemy.
No dobra, dajecie sobie buziaczkę.
Nie, no to jest w chuj niezręczne. No, nie jestem w stanie wejść w ich skórę, ale nie chciałabym być na ich miejscu po prostu.
No ja z tobą nie planuję walczyć, natomiast wiesz, no też nie widzę, żeby między wami się nawiązywała jakaś relacja, więc skoro między mną a nim się nawiązuje, no to...
No ale kuźwa, Linda, ja tu jestem po to, żeby tak samo zawalczyć o niego, tak?
Dokładnie i zastaraj się o niego. Możecie na przykład zrobić konkurs, kto lepiej obierze pomidora. W którą stronę kroicie pomidora? Jak jest tak, to tak. Czego przesuwacie tak i tak. To nie jest takie oczywiste, moi drodzy.
To się stało?
Co?
No co, no to, to ja się pytam co?
Jestem dzisiaj taka przylepa.
A cóż, to deficyt, deficyt na przytulanie?
Tak.
To jest uczucie? Nie, nie uczucie, tylko mm, tak wiesz, um, jak to się mówi?
Ej, nie macie wrażenia, że Marta wygląda jak Kinga? O co tu chodzi?
Wiesz, jak człowiek się do drugiego człowieka się zbliża?
No, to jest intymność.
Jak to się nazywa? No, tego.
Mhm. Mhm.
Więc...
Poświęćmy chwilę na tę scenę. Emocjonująca muzyka, przytulająca się Marta z Robertem, Marta, która wygląda jak Kinga i schodząca Kinga, która udaje obojętność w tej sytuacji. Potężna scena, potężna.
Cały czas mam wrażenie, że Robert mnie sprawdza i że próbuje zrobić wszystko, żeby mnie odebrać w taki sposób, jakbym się, nie wiem, bawiła tym wszystkim, jakbym nie podchodziła do tego poważnie. A tak naprawdę to on za każdym razem, kiedy jest okazja i chwila, to insynuuje jakieś kontakty z innymi kobietami.
No w sumie to prawda, z drugiej strony ty masz tylko Bartka ewentualnie. Do niego w ogóle nie zarywała, więc...
Ja bym chciała być dziesięć centymetrów wyższa. Nie, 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 nie. Nie, nie.
Dobra, ej, ej, dzieje się, moi drodzy. Moi drodzy, mamy pocałunek. To się stało. Nie wiem, czy Kinga go widziała, bo po prostu mogła patrzeć się w bok, ale załóżmy, że widziała i jest w szoku. Swoją drogą to Robert chyba jeszcze się nie całował z Kingą. Chociaż nie, w sumie to oni... Nie, na pewno się całowali, tylko tego nie widzieliśmy. Może gdzieś pod kołdrą.
Chcę się ogólnie bardziej też otworzyć do ciebie i... No zawsze jestem taka teraz cichutka ostatnio i muszę po prostu
Po prostu
bardziej wyjść, kurde, z tego, nie wiem, z tej takiej kryjóweczki mini.
Kryj... <laughs> Kryjóweczki mini?
Wiesz, o co mi chodzi, Jejku.
Bądź sobą i tyle.
Jestem.
Świetnie powiedziane, Robert. Ja nie wiem, po co ludziom jest, nie wiem, psychologia, skoro jest Robert Kochanek.
Potem on mnie wziął na opa i on mówi tak, weź, weź. <laughs> Prawie się załamał oczywiście. Ale teraz musi być dalej to trwać.
Marta długo wytrzymała, żeby nie opowiadać, co się działo, no ale gratulujemy, udało ci się pocałować człowieka.
Musisz mi pomóc. Ale cicho, nikomu nie mów.
Musimy zrobić tak, żeby Kinga go jak najczęściej wkurzała. Czyli musimy doprowadzać do takiej sytuacji, żeby Kinga była zazdrosna.
Interesowałem się tobą do pewnego momentu, wiesz? Nawet jak przyszedłem, pytam się, co tam, patrzę na ciebie, uśmiecham się, a ty malujesz się, no to...
Nieźle, afera, afera, moi drodzy, drama. A tymczasem tam Ania z tyłu.
Patrzę na ciebie, uśmiecham się, a ty...
Instrukcje.
No.
Teraz podchodzisz do Roberta, bierz go za rękę i tańczysz. On nie odmówi.
I nie odmówi.
Stara, nie ryzykujesz niczym. Leć.
No tak, już nic nie jest ważne, fajnie jest.
To wydaje mi się, że masz mnie chyba za...
Robię od Bianka.
Idiotę, wiesz?
Nie, no nie przerywa się w takim momencie, tu ważne rzeczy były.
No mów, popsułam?
No, nic nie mówię.
Czyli popsułam.
Nic nie mówię. Jesteście obie tak.
No, obie co? Nie wiem.
No wyglądają teraz tak samo, więc można je pomylić, to prawda. Dobra, tutaj zakończymy odcinek. Jak widzieliście, bardzo dużo się działo. Ja Wam dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję moim wspierającym za wsparcie mojego kanału. Bardzo, bardzo to doceniam. Zapraszam też na moje wszystkie social media, macie je w opisie. Ściskam ciepło, bez odbioru.